Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku, no troszeczkę się zmieniło na B S P, jest naprawdę dużo, dużo ciekawych rzeczy zostało wprowadzonych i to troszeczkę takich sekretnych rzeczy, o których mogliście jeszcze nie wiedzieć, także oglądajcie film do końca, ponieważ naprawdę na sam start zostaw łapkę w górę pod tym odcinkiem, jeżeli jesteś prawdziwym widzem, to strzel łapkę w górę, zobaczmy, ile nas jest, także miło jak zostawisz tego lajka w tym momencie, jeżeli nie subujesz mojego kanału, jak jesteś nowy, to zostaw subika na, w tym momencie, będę ci naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny. E, no i w sumie przechodzimy do tego odcinka. E, właśnie teraz sobie wszedłem na blockstarplanet i jest, e, mini taka rzecz, czyli, e, jest nowy pakiet V I P. E, jak widać, patrzcie, jestem drugi tutaj, normalnie prawie, prawie byłbym pierwszy, e, więc no, no całkiem, całkiem fart ogólnie. E, no i mamy nowy pakiet, coś tam o Królu Mrozu i tak dalej, e, ale chcę, chcę, żebyście zobaczyli, e, ten pakiet, e, ponieważ mamy tutaj takiego właśnie żaka białego, taką chyba białą sówkę. Drugą rzecz to jest taka sukienka lodowa, no troszkę niefajnie, bo to jest dla dziewczyn, więc ciężko, żeby pasowało do męskich skinów. Trzecie to jest bardzo fajna rzecz, taki jeżdżący, y, y, polarny misiek, jak tu piszę. Nie wiem, czy on, czemu on jest jakiejś zbroi złotej z Minecrafta, nie pytajcie, nie wiem o tym. A tu mamy jakieś, jakieś tło, panoramiczne tło. Ta sukienka wygląda na, na tandetną, ale może będzie fajna, może będzie fajna. No i dobra, zacznijmy od tego, czego możecie się zdziwić, ale są powiększone skiny na blockstarplanet od już, y, kilku dni. E, no może tutaj jakbyście sobie sprawdzili, no tutaj jak chodzimy sobie, no to, no to tutaj nie ma powiększenia. Raczej no, no nie widzimy jakichś wielkich zmian, e, żeby to były jakieś drastyczne, wielkie zmiany, które wprowadzą po prostu to, że teraz inaczej na-, nam się gra. Otóż nie. Jeżeli sobie wejdziemy na nasz profil albo kogoś profil, no po prostu wejdziemy sobie na ścianę, e, no to mamy nasze światy, fabrykaty, skórki i tak dalej. E, no i, e, no skórki, no właśnie były w ten sposób. Czyli, no wiecie, były takie wielkie, a jak pamiętacie, Blockstary były zawsze takie malutkie i troszeczkę, no, no nie było tak, y, przyjemnie do, do patrzenia. A od teraz jest to powiększone i naprawdę fajnie to wygląda, ponieważ możemy sobie zobaczyć bardziej z bliska naszą postać. E, dzięki temu chociaż możemy sobie zobaczyć bardziej z bliska przedmiot dolny, no bo skórki były tylko, że jakby no bez, bez przedmiotu dolnego oczywiście, a, a Blockstary są no, no, nóżkami, także można sobie sprawdzić. I jest to bardzo fajna zmiana, ponieważ no, no nie wiem, czemu zawsze było to aż tak daleko, ale aktualnie jest to naprawdę bardzo fajnie zrobione. E, No pewnie da się jakoś tro-, troszkę poprawić, aczkolwiek jestem całkiem zadowolony z tej aktualizacji, bo, no bo to fajnie wygląda, że jakby jest normalnie, ale jeszcze lepsze, lepsze jakby, mm, udoskonalenie tej funkcji byłoby to, gdyby dało się po prostu przesuwać, że wiecie, że mogłem sobie oddalić, kiedy chcę, i przybliżyć, kiedy chcę, i to byłoby jeszcze lepsze.
Także może kiedyś to blockstarplanet wprowadzi, że będziemy na, na przykład oddalać i sobie przybliżać tak jakbyśmy chcieli na przykład ta starą wersję i nową wersję. No chyba nie da się jakoś tego zmienić w opcjach, no, no, no nie da się, więc... No więc ci, którzy nie lubią tej nowej funkcji, że, że skiny są takie wielkie, no to muszą to przeboleć, ale raczej myślę, że większość będzie zadowolona, bo, bo to o wiele lepiej chyba wygląda. Chociaż yy, nie wiem, bo wczoraj jak byłem na blockstarplanet, to w ogóle ktoś na, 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 na czacie w Nexusie, czy tam na parkurze, nie wiem gdzie to było, chyba na, w Nexusie, e, no to ktoś pisał, że e, Boże, co, co, czemu te skiny są takie powiększone, co oni robią, nie? Więc nie wiem, czy właśnie y, graczom się to podoba. No i kolejną funkcją, czy kolejną rzeczą y, jest to, co w sumie no ciężko zauważyć, y, ponieważ y, zauważyłem to od youtubera Marboba, linka macie w opisie, który nagrał bardzo fajny film, bardzo fajny film, że w sumie się nie spodziewałem, że taki, że taki coś w ogóle jest na B S P. A otóż jest sekretny przedmiot dolny do zdobycia na blockstarplanet. E, nawet jest on darmowy po części. Po części jest on darmowy, po części nie, ale w sumie i tak jest mega, mega tani. E, no i właśnie, i Marbob pokazał w tym filmie, że jeżeli tworzycie konto, no to ogólnie macie do wyboru przedmioty dolne. I właśnie, e, co ciekawe, e, gdy tworzycie konto, to właśnie no są takie inne nogi do, do zdobycia w ogóle za darmo na nowym koncie. Nie ma o tym jeszcze w poście informacji, co jest troszeczkę podejrzane. Myślałem, że właśnie teraz dodadzą tą informację, że jest nowy przedmiot, ale no nie dodali, więc jest to bardzo podejrzane. Na pewno jesteście ciekawi, jak ten, tą rzecz zdobyć, nie mając yy, nowego konta, no bo jak już powiedziałem, no, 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 normalnie można wyszukać te spodnie przy tworzeniu konta, ale niestety jak będziemy sobie przedmioty dolne, to tego nie ma, no nie ma nic, no nie można znaleźć, bo jakby nie jest to jeszcze dodane do gry, tak wiecie, publicznie, yy, jakby dla każdego dostępne, ale yy, jest odkryty sposób na to, żeby to znaleźć, bo normalnie tutaj w nowej kategorii no nie znajdziemy, bo według B S P tego nie ma, ale jest. Wystarczy, że sobie to wyszukacie i wpiszecie sobie basic yy, pants i tutaj kiedy sobie wyszukacie, pojawiło się, pojawiły się nowe spodnie. Są one basicowe, no ze względu na to, że po prostu to będą takie, no takie po prostu nowa wersja butu. Dobra, więc wejdziemy sobie w te przedmioty dolne i weźmiemy sobie te spodnie. No i się prezentują w taki sposób. No to sobie zwykłe, no jakby no raczej no tutaj B S P no nie kombinowało za bardzo. Widać, że jest troszeczkę nowsza grafika, tak mi się wydaje, bo jakby te, te buty są takie, patrzcie, takie mega detaliczne, jakby patrzcie na to, to jakby te, te boki, w sensie te tyły tych butów są takie, wiecie, No całkiem, całkiem. Czy są takie fajne butki? No nie wiem, no dajcie znać w komentarzu. Można oczywiście zmieniać kolorki, e, więc sobie je zmienimy, no bo białe są całkiem, całkiem ładne, a na przykład czarne, bo pewnie dużo osób będzie brało. No czarne właśnie są takie no średnie, bo nie ma w ogóle jakby takich no cieni i to wygląda mega tak tandetnie właśnie ten taki ciemny, taki cały czarny kolor. O, te szare są, szare są całkiem dobre, całkiem są fajne takie, także możemy sobie spróbować yy, nowe, ukryte spodnie. Nie wiem, po co ja to robię, ale może potem usunę, może potem zostawię. Jak zostawię, to zostawię, ale raczej usunę. <laughs> Więc co, no butki jak butki, no, no nie są jakieś takie buty podobne były gdzieś w jakichś sezonach, bo, bo są strasznie kiedyś gdzieś były w sklepie podobne, mi się wydaje. Ale no, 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 no darmowe buty sekretne, których jeszcze nie ma. Może jak już to oglądacie, to już są w sklepie i, i, no i, no i, no i tyle, ale jak na razie na ten moment, kiedy to nagrywam, to tego jeszcze tak oficjalnie potwierdzonego nie ma. W ogóle jakiś parkour Marbob minigra, musimy zobaczyć, jestem w sumie ciekaw. Fajnie to wygląda, takie patrzcie. No, no są całkiem zwykłe, już kiedyś taki model butów y, był na pewno, bo kojarzę, się strasznie wyróżnia od innych, bo już chyba kiedyś takie coś podobnego było. Dobra, pyk, pyk, okej, lecimy sobie. Okej, ciu, okej, lecimy, lecimy, pyk, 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 dobra. Witam, witam. Co? Aha, dobra, czy, ale, ale się dziwiłem tych, że takie są dziwaczne strzałki. Aha, tutaj musimy pójść tak, a okej, okej, okej. Fajne te strzałki akurat, to takie bardzo ładnie to wygląda, dobra. Kolejna minigierka, rozumiem, to jest bardzo fajny, fajny parkour zrobiony, bo, bo jakby, no taki minimalistyczny, ale są takie fajne minigierki, że to bardzo spoko wygląda, więc bardzo, bardzo fajnie, dobra, okej. Muszę uważać, bo jak, jak serio tutaj y, spadnę, w sensie niechcąco nadepnę na zły klocek, to będę musiał iść od nowa, a ja tego nie chcę od nowa robić. Pyk, pyk, dobra, łop, łop, okej, łop i łop i łop, okej, udało się. Teraz tutaj skaczemy, hop, mamy czerwony kluczyk. I teraz kolejny, o nie, będzie jeden H P challenge, okej. Czy to jest fajne? Nie bardzo, ale damy radę, damy radę, tak myślę sobie. Tyk, okej, ciach, dobra. Kolejny raz i kolejny i jesteśmy, dobrze. Okej, taki dzi- dziwny, jak mam to zrobić niby? A, trochę dziwne. Ej, nie wiem w sumie, bo patrzcie, bo mamy tutaj klocek i niby da się to przeskoczyć, ale... Ale chyba nie. Nie wiem, nie wiem jak mam to przeskoczyć, bo tutaj no nic nie zrobię, więc jedyne co, to bym musiał tutaj jakoś wskoczyć. Tylko jak? Tam u góry w ogóle jest, jest takie coś, nie wiem, o co z tym chodzi.
Eee, aha, chyba że... Aha, chyba że mam się wrócić teraz. Poczekajcie. Czy to jest takie mądre i jestem teraz po prostu mądrym użytkownikiem, że teraz... O, czy nie mamy teraz tego? Lecimy sobie tutaj. Mamy grawitację. Halo, grawitację mamy. I teraz lecimy po prostu tak. Okej, to było akurat fajne. Nie spodziewałem się tego, że, że takie coś ktoś wymyśli. I bardzo, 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 bardzo fajne. Okej, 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 okej. I jesteśmy. Nie wiem, co to robi portal. Czyżby to była jakaś sekundówka ukryta? Pewnie tak. Jeszcze tutaj jest ukryte. Albo nie. Nie wiem. Aha. Od początku już zaczyna. Okej. No dobra, ro rozumiem. Fajne. No i co chyba widzowie, tyle na tyle z tego odcinka. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało i czegoś się fajnego dowiedzieliście. I widzimy się w kolejnych odcinkach już niebawem. Także papatki.